Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać tak licznie. Wszystkich serdecznie witam w jednej sali i w drugiej sali. Dzień dobry Państwu. Powiem szczerze, że to bardzo buduje. Ta frekwencja buduje, bo pokazuje, że potrzebujemy się spotkać, potrzebujemy rozmawiać i potrzebujemy pracować na rzecz turystyki. To naprawdę jest bardzo cenne, bo mamy uchwalony dokument Polityka Zrównoważonej Turystyki, który jest dokumentem kierunkowym, który, co za tym idzie, nie dostarcza nam listy projektów, które będziemy realizować w okresie wdrażania strategii, czyli w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. Wskazuje wprawdzie na pewne strategiczne przedsięwzięcia, ale no, pozostawia nam spore pole do działania. I na tym polu będziemy chcieli dzisiaj pracować po to, żeby wskazać, zidentyfikować, wypracować właśnie projekty, programy, akcje, inicjatywy, wszystko, co tak naprawdę nam w duszy gra, a wpisuje się w politykę zrównoważonej turystyki. Będziemy pracować na bazie rekomendacji polityki oczywiście, ponieważ tych rekomendacji mamy dziewięć, w związku z tym trudno by nam było pewnie w dziewięciu grupach roboczych pracować. Stąd też podzieliliśmy te, te rekomendacje na trzy grupy. Dobraliśmy je w sposób taki no, merytoryczny po to, żeby zbudować pewne bloki tematyczne, które nazwaliśmy gospodarka i regulacje. W ramach tego mamy rekomendacje numer dwa, numer sześć i numer osiem, które dotyczą generalnie pewnej regulacji rynku turystycznego, przeciwdziałania hipertrofii, gospodarki nocy, jak również przeciwdziałania pewnym konfliktom na rynku turystycznym. Druga grupa wykonawcza to marketing, w skład którego wchodzi rekomendacja czwarta, piąta i siódma, spójne zarządzanie tożsamością i reputacją turystyczną, zintegrowana turystyczna komunikacja marketingowa, czyli po prostu wspólne działania promocyjne, integracja kultury i przemysłów kreatywnych z gospodarką turystyczną. W tej rekomendacji mamy oczywiście wszystko to, co najważniejsze, czyli, czyli budowanie produktu turystycznego, który będzie później, mam nadzieję, skutecznie sprzedawany przez naszą branżę turystyczną na bazie dziedzictwa. Mamy tam też design, modę i mamy tam oczywiście bardzo ważną dziedzinę naszej gospodarki turystycznej, czyli gastronomię. I grupa trzecia, programy i produkty. Tutaj mamy bardzo istotny, wydaje się, istotne zagadnienie, które jest zawarte w pierwszej rekomendacji, wsparcie rozwoju krakowskiego rynku turystycznego szyte na miarę. Tu mamy tak naprawdę przedsiębiorców w stu procentach, czyli wszystko to, co dla przedsiębiorców ważne i przygotowywane specjalnie po to, żeby realizować ich cele biznesowe. Szanowni Państwo, kolejne to wsparcie rozwoju przemysłu spotkań, rekomendacja numer trzy. MICE został uznany jako, jako dziedzina strategiczna rozwoju turystyki w naszym mieście i w tym obszarze będziemy również poszukiwać rozwiązań, chociaż na tym polu duże sukcesy, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak Państwo wiecie, w listopadzie będziemy gościć w Krakowie kongres I K A. I to jest wielka zasługa Convention Bureau, które znajduje się w strukturach Wydziału do Spraw Turystyki, a na jego czele stoi Małgorzata Przygórska-Skowron. Znajduje się w drugiej sali. Małgosiu, gratulacje dla Ciebie serdeczne. Szanowni Państwo, i dziewiąta, nowe technologie w turystyce. To jest oczywiście zagadnienie na dzisiaj bardzo aktualne, ponieważ pandemia, pandemia nam bardzo zmieniła podejście do technologii. Potrzebujemy tej technologii na różne sposoby, obnażyła nam mnóstwo deficytów w tym obszarze. W związku z tym na pewno projekty w tym, w tym, w tym, w tej części pojawią się ze strony państwa. Teraz miasto ustawia się tak naprawdę w tych wszystkich rekomendacjach jako aktywny partner. Realizujemy projekty w ramach właśnie tych rekomendacji w polityce interwencjonizmu, protekcjonizmu. Leseferyzm pojawia się tylko i wyłącznie, wróćmy jeszcze, pojawia się tylko i wyłącznie w nowych technologiach w turystyce, ale obok interwencjonizmu. Także jesteśmy gotowi do współpracy, do współdziałania, do podejmowania wspólnych projektów. Szanowni Państwo, skoro mamy już taką tutaj strukturę funkcjonalną, to żeby ją móc zrealizować, musimy sobie stworzyć pewną strukturę operacyjną. I podjęliśmy oczywiście taką próbę, aby no, poukładać nasze zasoby i strukturalne, i ludzkie, tak aby w sposób maksymalnie skutecznie, skuteczny zrealizować powierzone nam zadanie, czyli operacjonalizację polityki. I tak, Szanowni Państwo, oczywiście my jako Wydział do Spraw Turystyki stawiamy się do dyspozycji. Ja i moja zastępczyni Katarzyna Gądek. Natomiast moderatorami tych poszczególnych grup wykonawczych z naszej strony będą osoby, które są kierownikami referatów w naszym wydziale, merytorycznie oczywiście adekwatnych do, do zagadnień, które są poruszane na poziomie grup roboczych. I tak to jest pani Bożena Zaręba-Marcych. Chciałam, żebyście Państwo zobaczyli te panie. Bożenka tam pewnie się podnosi, mam nadzieję, że Państwo ją widzicie. Bożena Zaręba-Marcych, Marta Kapusta-Wesołowska, Małgorzata Przygórska-Skowron i Natalia Kulec-Greń. Natalko, pokaż się, bo ty jesteś tutaj z nami. Natalia jest odpowiedzialna również za koordynację całego procesu operacjonalizacji. Marta Kapusta-Wesołowska. Witamy, Martusiu, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czyli jeżeli macie jakieś pytanie, jakieś wątpliwości, to oczywiście do Wydziału do Spraw Turystyki albo konkretnie do Natalii Kulec-Greń, która będzie operacjonalizować Państwa pytania. Szanowni Państwo, postanowiliśmy również stworzyć taką kategorię moderatorzy z branży, po to, żeby zachęcić wprost czynnych przedsiębiorców do aktywnego udziału w tym procesie. I uzyskaliśmy w tej sprawie konsensus, zgodę, za co bardzo dziękuję, bo to jest dodatkowy wysiłek, dodatkowa praca dla nich. I tak, Szanowni Państwo, moderatorem z branży w, w pierwszej grupie będzie pani Izabela Chyłek. Iza, pokaż się. Barbara Bieniek. Basiu, jesteś? Jesteś. Szymon Gatlik.
Szymek jest w drugiej sali. Dziękujemy Ci, Szymku. Szymon Gatlik i Mariusz Fiba. Dzień dobry, witamy serdecznie. W grupie marketing Grzegorz Soszyński. Cześć Grzesiu, pokaż się. Nieobecny dzisiaj, ale zadeklarowany pan Radosław Frąc i pan Jacek Legendziewicz. Jacek jest w drugiej sali, przyjdzie tu do nas. Dzień dobry, witamy serdecznie, bardzo dziękujemy za wsparcie. I program, programy i produkty, czyli trzecia grupa wykonawcza, pani Ewa Woch, pani prezes Ewa Woch dzisiaj nieobecna, pan Piotr Laskowski też nieobecny w kwarantannie z synem, Agnieszka Faracik-Leśniak, która przyjdzie do nas, ale się spóźni, i pan Maciej Socha. Mam nadzieję, że jest z nami pan prezes Maciej. Witamy serdecznie. Panie Macieju, proszę się pokazać. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, no i oczywiście dalej w tej strukturze pojawiamy się i grupa, i branża turystyczna, i realizatorzy instytucjonalni, czyli przedstawicieli urzędów, przedstawiciele urzędów, przedstawiciele instytucji kultury, stowarzyszeń, no wszyscy ci, którzy uczestniczą w procesie, którzy dzisiaj znajdują się również na tej sali. Bardzo dziękuję Państwu wszystkim za aktywność, za, za przyjęcie zaproszenia, za poświęcenie czasu. Jestem przekonana, że w tej współpracy jest klucz do sukcesu. Popełniliśmy, Szanowni Państwo, taki zgrabny gadżecik. Chciałabym Państwu opowiedzieć narrację tego gadżeciku, ponieważ on opowiada o tym, co my tak naprawdę chcemy zrobić. Mam mikrofon, tak, w związku z tym będę się tutaj starać jakoś sobie poradzić. Najpierw mamy oczywiście politykę zrównoważonej turystyki, czyli, czyli Monia mi podpowiada, żebym sobie to wsadziła, ma rację. Politykę zrównoważonej turystyki. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Tu, Szanowni Państwo, jak otworzymy, to nam się pokazuje to, co jest tak naprawdę najważniejszym założeniem, tak? Czyli jesteśmy w grupie interesariuszy i działamy w ramach tego naszego kierunku Miasto dla Wszystkich. Ale rozetka naszych projektów niestety wciąż pusta. Natomiast jak zaczniemy myśleć o współpracy, o współodpowiedzialności, o współdziałaniu, to się nagle pojawiają nam te frukty, które znajdują się w rozetce. I następnie, Szanowni Państwo, oczywiście coś, co już stanowi no, w pewnym sensie odpowiedź na pytanie, czyli rozeta rekomendacji polityki zrównoważonej turystyki. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że w takim rytmie i takim trybie będziemy dzisiaj pracować. Życzę miłego dnia, dobrej pracy, bo ja jestem przekonana, że współpraca się opłaca. Bardzo dziękuję.